Powiedziała dusza, fundament ten, ten fundament tej misji człowieka polegający na naprawie siebie i osiąganiu doskonałości, włącza w siebie wiele aspektów, które ja zrozumiem, kiedy zobaczę cały gmach na nim wzniesiony. Tutaj ta dusza powiedziała bardzo ciekawą rzecz. Powiedziała, że wiele aspektów tego wszystkiego zrozumie wtedy, kiedy pozna cały gmach. I tutaj wiele rzeczy, które my obserwujemy wokół siebie, wszyscy ludzie obserwują wokół siebie, próbują to zrozumieć, próbują to zrozumieć naukowcy, próbują to zrozumieć filozofowie, próbuje to zrozumieć każdy człowiek, patrząc wokół siebie na różnego rodzaju zjawiska, procesy, na przyrodę, na, na ludzi, na społeczeństwa, na historię, na siebie samych. Obserwuje to wszystko i próbuje zrozumieć i niestety gubi się w tym wszystkim. Jeżeli popatrzymy na zdobycze naszej nauki, czy filozofii, czy różnego rodzaju religii, to tak naprawdę odpowiedzi na najważniejsze pytania nikt nie jest w stanie udzielić. A dlaczego? Ona tutaj powiedziała, że ona pozna pewne aspekty wtedy, kiedy pozna cały gmach. A co to jest ten cały gmach? Ja bym to sprowadził, ja teraz cały czas mówię od siebie, ja bym to sprowadził do takich podstawowych rzeczy. Jest początek i jest koniec. Początek to jest to, co my nazywamy Machszavat Habria, zamysłem stworzenia. Ten zamysł stworzenia jest przyczyną stworzenia całego świata. On jest główną, pierwszą przyczyną. On jest początkiem. On jest przyczyną wszystkiego. I jednocześnie również ten zamiar jest końcem wszystkiego. Dlatego, że ten zamiar to jest stworzyć stworzenie i napełnić je dobrem, szczęściem, radością, rozkoszą, wszystkim, co tylko można sobie wyobrazić, co jest dobre i co może napełnić stworzenie stworzone. Taki jest zamysł. Oczywiście w tym zamyśle już zawarty jest koniec tego zamysłu, efekt ostateczny, a mianowicie to stworzenie napełnione tym dobrem. I mamy już w tym momencie dwa punkty. Początek i koniec.
I teraz wszystko, co zawiera się pomiędzy tym pierwszym punktem, początkiem, a drugim, końcem, to wszystko to są procesy, które prowadzą od jednego do drugiego. I dlatego takie bardzo ważne jest poznanie właśnie tego pierwotnego zamysłu oraz poznanie tym samym w zasadzie samego końca wszystkiego. Bo jeżeli my poznamy ten pierwotny zamysł, to dzięki temu my będziemy mogli zrozumieć wszystko, co się dzieje na drodze, która prowadzi od tego punktu początkowego do końcowego. Wtedy wszystko zacznie do nas inaczej przemawiać. Jeżeli my znamy przyczynę powstania jakiegoś zjawiska, rzeczy czy czegokolwiek innego oraz cel, dla jakiego ona zaistniała, to wszystko, co w tym zjawisku bądź tej rzeczy widzimy, staje się dla nas zrozumiałe, bo wtedy my widzimy, że to wszystko służy do tego, żeby przyczyna stała się celem. I dlatego wszelkiej maści naukowcy i filozofowie nie są w stanie zrozumieć i ogarnąć otaczającej nas rzeczywistości w pełni, wytłumaczyć jej, dlatego że oni nie poznają właśnie tej pierwotnej przyczyny i tego ostatecznego celu. A my w mądrości Kabały właśnie tym się zajmujemy. Jeżeli otworzycie taką księgę jak Talmud dziesięciu Sfirot, albo nawet chociażby taki wstęp Baal HaSulama Pticha Lechochmat HaKabbalah, wprowadzenie do mądrości Kabały, nawet jeżeli otworzymy jakąkolwiek księgę, ona się zaczyna właśnie od tego, dlaczego i w jaki sposób Stwórca zaczyna stwarzać świat. I po kolei opisuje ten proces stwarzania, ten sam początek. I następnie opisuje całą tą strukturę świata, którą Stwórca stworzył, żeby osiągnąć ten ostateczny cel. I jeżeli my poznajemy całą tą drabinę rzeczywistości od początku do końca, to dzięki temu my, wstawiając jakby w tą drabinę poznaną dzięki mądrości Kabały rzeczywistość, która nas otacza, jesteśmy w stanie zrozumieć, jak elementy tej rzeczywistości wypełniają zadanie, do którego zostały stworzone, a mianowicie zadanie dojścia od punktu początkowego do końcowego.